Ja witajcie, jestem AdmiraŁ, to jest Skul the Hero Slayer, powrót serii, odcinek już trzeci. Także, no co, lecimy. Skal. Uh, uh. Dziecko, też udało ci się wyjść? Wzięli cię na materiał doświadczalny? Niewybaczalny. Ci alchemicy. Jak bardzo cię krzywdzili? Wkładali ci coś do ciała? Co ci, ci to się sprzeciwiali i uciekli i eksplodowali przez to. Trzymaj oczy otwarte. Jeśli uda ci się ich ominąć wkrótce, będziesz na zewnątrz. Co masz na myśli, że wchodzisz do środka? Oszalałeś. Czekaj, wyjdę pierwszy i wezwę armię króla demonów. Strzeż się tworzonych przez nich golemów. Nie daj się zabić. Okej. Okay. Nie! Skal! Zapierdolę ich za to. Co to co robisz? Oj. Au. Okej. Okej. Lecimy. Jutro będzie odcinek z Hearthstone'a. Tak jak obiecałem. Uuu. Cyk. Okej, kogo my tu mamy? Kim ty jesteś? Zły druid. O, szkielet przybył, aby mnie ratować. To za widok. To jest chyba mroczny elf. To jest, to jest ten Malfurion, kuźwa, z World of Warcrafta. Co ci się stało? To miejsce jest raczej niebezpieczne. Lepiej uważaj, zwłaszcza na tego człowieka. Jego zwolennicy i wszyscy inni tutaj oszaleli. Chciałbym ci pomóc, ale jestem zbyt słaby, aby to teraz zrobić. Najgorsi są alchemicy. Wracam odpocząć, odpocząć na zamek Króla Demonów. Później zostawiać, zastanowię się, jak ci pomóc. Mam nadzieję, że ich błogosławieństwo będzie z tobą. Ale czekaj, ty nie wiesz o nich? Jeśli chcesz dowiedzieć więcej, pytaj. Kurwa, chcę się dowiedzieć więcej. No kurwa, chcę wiedzieć więcej. Halo, hopie. A to mamy...
Czekaj chwilę, ja mam egzekucję na poziomie drugim będę miał. Ale jak na poziomie drugim daje nie wiadomo co, no bo nie widzę. Daj mi zamiast tego. Yy... Okej. Ciekawe. Hmm. Co to, co to jest? Hmm. Wojownik. Carleon Barger. Wstrząs wtórny. To jest ten kryształ cały. I co to jest? Sus Susano! Jak z tego, z Naruto. Nie wiem, co to jest, ale biorę. I. I. Nic ciekawego. Ech. Aha. Nie. Okej. Gule schodzą jak masło. Jak świeże masło. Won mi stąd, kurde. A co to właśnie, co to robi? The powerful blast of energy. O to lecimy, nie? To jest dojebane. Ta, ta czaszka jest dowolona. Jak się nazywasz, kolego? Drapieżnik, okej. Hello. Okej. Lecimy dalej. What do we have here? Uciekać I F. Bam, bam, bach. Noż kurde, leave me alone. Oj.
Mroczny paladyn. Idziesz pod... A, zamienimy cię. To jest zbyt dowolna czaszka, żebym mógł teraz. Póki działa, to będę jej używał. Kim jesteś? To jest tank, mag, ty kim jesteś? Oj. Dobra, ultimate move. Yy, nie mogę. Halo, ej. Aha. What? Yy, kurwa, który to był przycisk? A! E. No dawaj. Ha. Zią. Oj. Zią. Ej. Pierwsza nie żyje. Teraz twoja kolej. Ha. Będę cię wykańczał powoli. No i co mi zrobisz? Jeb, jeb, jeb. Haha, jeb. Aha. Oj. Początek legendy. Powrót ze światów. Kurwa, pierwszy raz zginąłem. O, to już się urządzili, widzę. Rozmawiaj. Skulu, muszę coś ci powiedzieć. Pamiętasz dzień, gdy zaatakował nas pierwszy bohater? Tak, to było kuźwa trzy dni temu. Wyskoczył na nas ogr sterowany przez ten czarny kamień. Pewnie już rozumiesz, że to nie był zwyczajny kamień. Skul, ludzie, którzy znają te kamienie, nazywają je czarnym kryształem. Czarny kryształ ma niewyobrażalną moc. Wygląda na to, że Caerleon używa go do celów militarnych. Gdy zaczną w pełni wykorzystywać czarny kryształ, zagrożą nie tylko za, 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 blebe, zamkowi króla demonów, ale całemu kontynentowi harmonii. Na szczęście magowie Caerleon nie są zdolni korzystać z pełnego potencjału czarnego kryształu. Ale nie możemy im poświęcić już więcej czasu. Zbierz czarny kryształ, który mają w posiadaniu. Nigdy więcej nie powinni zdobywać panowania nad mocą czarnego kryształu. Znam właściwy sposób wykorzystania go. Pomogę ci używać tej mocy Skulu. Zwój magiczny pokaże ci drogę. Staniesz się silniejszy. Okej. Damn, boy, nice tits. Ty, logo, logo Hearthstone'a. Dodaj cechę? Yeah. Atak... Ej, kurwa, nie chciałem, ale dobra. To atak fizyczny, kurwa.
Nie mogę. O, proszę. Maksymalna ilość punktów życia podniesiona o dziesięć. Trzy tysiące! O. I tak będzie. Co mi... O co, co? Łowca lisów. Zabranienie tego wszystkiego dobro wieki, ale że dzwoniłem to w okamgnieniu. Mam, jestem łekłutem. Ogr handlarz, wyglądasz, jakbyś potrzebował pomocy. Proszę. Pierścień. Błogosław. To możemy się błogosław, powiedz coś. Okej. Okay. <gasps> Ale zajebiste. A i teraz wracam na początek, tak? Na początek w sensie tuż przed... Tak, to właśnie tu. No to lecimy. Zakończę to jak, nie wiem. Ha. Jestem taki zajebisty, nawet mnie nie dotkniecie. Dobry szkolny rekrut może nawet zagrozić dużemu entowi. Sprawdź. I trujący wisior. Okej. Okej. Wilkołak. To wiemy wilkołaka. Będę furasem. Tak jest, zawsze chciałem nim być. O, to, ma, to może lipy zrobić. Ten wilkołak. Może to jest ona. Może nie wiem tego. Ale to, to jest ona i obraziły mi pleć. O nie, ja bym tego nie wytrzymał psychicznie. Hmm. Ulala. Yy, kuźwa, nie to. A, nie mogę. Myślałem, że jak się sprzedaje przedmioty, to można zdobyć kasę z tego. Znaczy w sensie, no, jak się niszczy przedmioty. Kuma! Kuma z One Piece'a! Yeah. You are weak.
You will suffer. Zero obrażeń, by the way. Czaszka Enta. Troll. I kulczaste buty. Chcę ewoluować mojego szkieleta. Znaczy, tamten bez daleko to była czaszka wyjątkowa i to potrzebowało stu kości. No to to jest zwykła. Tak, to dziesięć powinno, to dziesięć powinno wystarczyć. Dobra. Wilkołak has evolved into starszy wilkołak. Give me more kości. Ale co ja mogę robić? Masz prędkość ruchu i zasięg zrywu o dziesięć, wrogowie. Eh. Niam. Okej. Kim ty jesteś, gościu? Uwolnij zdziczały kapłan mroku. I po co mnie wciąg- wyciągałeś? Dobrze mi wtedy cisnąć. Ech, naprawdę muszę wracać do świątyni. Skoro już tu jesteś, możesz otrzymać błogosławieństwo. Masz pieniądze? Nie chodzi, że, to, że są potrzebne. Tak tylko tak już jest, że błogosławieństwo władcy demonów kosztują. Wystarczy sto trzydzieści sztuk złota i zamienię którąś z twoich umiejętności w inną. Nie win jednak, jeśli otrzymasz coś, czego nie chciałeś. A ciul. Co to jest? O, basically to samo. Dawaj mi to. Give it to me. Give me the child. A zrobię tak? Zrobię tak. Będę miał tego motocyklistę. Yeah. Co to jest? Gnom ducha ziemi. Bajka? Duchów, a to to są duchy. Król duchów Oberon. Muszę to kiedyś spróbować.
I, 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 a to co robi? Babciu, to jest zajebiste. Okej. Ja mam medal. Y, e. Niam, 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 niam. Okej, myślę, że sobie pokonamy Yggdrasila i na dzisiaj skończymy. Okej. Jeśli, jeśli pokonamy Yggdrasila, o, to chciałem powiedzieć. Jedna rączka, druga rączka. I hello there. Y. E, H. Kuźwa, gdzie jest H? You're weak. You were always weak. E, e. Ty, ja go zabiję bez tych, bez dostawania obrażeń żadnych. Aj, aj, ciul. Właśnie przypieczętowałeś swój los. Yep.
Hmm. A wezmę. A, teraz nie ma dialogu, okej. Toż tak, mój koń. Wygląda na to, że dialog jest tylko na końcu, znaczy na, tylko za pierwszym razem, gdy jest. Także co, moi kochani widzowie, ja byłem AdmiraŁ, to był Skul the Hero Slayer, odcinek trzeci. No i co? No i cześć. Czekajcie, tylko sobie... O, teraz.